EKG 2025 Katowice. Reflektory przesuwamy na wydarzenie towarzyszące tegorocznej konferencji związane z waszą działalnością.
Dziś mieliśmy przyjemność zaprezentować raport Kearney, w którym dokonujemy próby podsumowania transformacji energetycznej w transporcie. I w zeszłym roku, i podczas tegorocznego kongresu chyba przez wszystkie przypadki odmieniliśmy szeroko pojętą transformację energetyczną. Natomiast często zdarza nam się zapominać, że 30% zużycia energii pierwotnej zużywane jest przez transport. Dlatego my, jako firma doradcza, podejmujemy tą próbę odpowiedzi na pytanie, gdzie jako Polska jesteśmy z transformacją energetyczną w transporcie i co musi tak naprawdę się wydarzyć, żeby w horyzoncie 2050 roku móc mówić o tym, że jest to dla nas szansa, a nie zagrożenie. I jak tą transformację energetyczną przeprowadzić w bezpieczny i kontrolowany sposób w naszym własnym środkowoeuropejskim tempie.
Kilka tygodni temu wylosowało się trudne, bo zmieniła się geopolityka, zmieniła się administracja amerykańska. Mamy w tej chwili dwie perspektywy: transformacja, wersja USA i transformacja europejska. Na czym polegają różnice?
Rzeczywiście, jak pracowaliśmy nad raportem, no nie sposób było nie spojrzeć na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych i ten odwrót w kierunku paliw kopalnych jest dla nas jasny i chyba dla całego świata zrozumiały. Prezydent Trump jasno powiedział: drill baby drill. No i to jest jego pomysł na to, na tanią energię, również w transporcie w Stanach Zjednoczonych. Natomiast jak spojrzeliśmy na to, w jaki sposób podchodzi do tego nie tylko Polska, ale cała Europa, nie widzimy, żeby ten paradygmat transformacji energetycznej w transporcie on ulegał zmianie. Dalej utrzymujemy ten kierunek, dalej mówimy, że dekarbonizacja transportu jest dla nas ważna, jest szansą na tak naprawdę zwiększenie również konkurencyjności gospodarki. Pytanie, które się rodzi, to jest o tempo tej zmiany, ale na pewno nie o kierunek.
Pojawiło się też przy okazji premiery waszego raportu znane już hasło tak zwanej rozsądnej elektromobilności, bo nie za szybko i nie wszystko da się elektryfikować. Co nas czeka w tym okresie przejściowym?
Elektromobilność jest istotnym elementem transformacji transportu, natomiast nie jest wyłącznym elementem transformacji transportu i my odnosimy wrażenie, że bardzo często wszyscy mówią o tej elektromobilności i tak, podkreślamy, ona jest ważnym elementem tej układanki, szczególnie w transporcie osobowym. Natomiast nie możemy zapominać, że średni wiek samochodu w Polsce to jest 15-17 lat. Nie będziemy w stanie wymieniać floty tak szybko, żebyśmy mówili w horyzoncie 2035 roku o 100% elektryfikacji transportu, więc ta elektryfikacja to nie jest jedyny sposób na dekarbonizację. Często pomijaną dźwignią, często pomijaną możliwością dekarbonizacji są biopaliwa, czy też rzeczone wcześniej HVO.
Jak miałem dzisiaj przyjemność rozmawiać z uczestnikami rynku, doszliśmy do jasnego wniosku, że bez zwiększania udziału biopaliw w tym miksie energetycznym, miksie paliwowym, nie będziemy w stanie transformować transportu. Z jednego prostego powodu. Wymiana samochodów jest dla nas wciąż, jako dla Polaków, bardzo droga i jest zdecentralizowana. Każdy z nas musiałby ten samochód wymienić. Natomiast dekarbonizacja paliw, wprowadzanie zwiększonej ilości biopaliw do miksu poprzez producentów, importerów pozwala nam w dość scentralizowany sposób zarządzić tą transformacją i tak naprawdę sprawdzić, że bez wymiany napędów jesteśmy w stanie zdekarbonizować albo zmniejszyć emisję. Mamy nadzieję, że nasz raport o transformacji energetycznej w transporcie będzie zaproszeniem do dyskusji wszystkich uczestników rynku. Bardzo wierzymy w to, że prowokujemy tym raportem wspólną dyskusję pomiędzy każdym uczestnikiem rynku, ale także regulatorem. Wydaje nam się, że potrzebna jest szersza dyskusja i tak naprawdę wspólny plan, jak chcemy przeprowadzić tą transformację na poziomie producentów, na poziomie importerów, na poziomie biznesu automotive, ale też ta dyskusja z regulatorem, w jaki sposób regulacje powinny wspierać, a nie karać tak naprawdę uczestników tego rynku.